Już działa, już działa, już wszystko działa. E, dobrze, moi drodzy. E, robimy petardę. Trzeba zrobić petardę. Oleje petardy. E, o, jest. Potrzebujemy saletry. I potrzebujemy saletry i kalcium. Dobra. Czyli musimy do alchemika pojechać. Eee, alchemik lub jakiś... Tutaj. Dobra. Płotka. Gdyby się nie leczył, to bym go uciachał. Tylko że się leczy. To jest najgorsze. Cholera, nekery. Cholera jasna. Cholera jasna. Co mnie w plecy bijesz? Lol. Nekery! Utopce mnie zabiły. To się w pale nie mieści. To się w pale nie mieści. Misio tam jest! Na razie! Ech, błędy nowicjusza. Ach. Okej. Nekery mam wylane.
Gwen. LOL, lol! Nie cierpię utopców! Jeszcze dziki pies mi tu potrzebny. Zostaw mojego konia, ty! What the f... Jeszcze na pulpit. Aaaa, co to dzisiaj jest? Że mnie utopiec tutaj bił. Pale się nie mieści. Z utopcami mieć taki problem? To nie jest normalne. To nie jest normalne, żeby mieć taki problem z utopcami. To to jest zamknięty liścik. Kochana Wiskę, nie było nas stać. P S. Patrick ma w tobołkach sakiewkę z pieniędzmi. P P S. Maja boi się ciemności, okej. Zapiski rozbójnika. Jeszcze tylko trzeba, muszę zaznaczyć sobie, gdzie mam jechać. Eee, tutaj.
Cholera jasna. Gdzie ja wjechałem? Samo stado wilków. Sam środek watachy. Berbedga, ranog. A troszeczkę tutaj roślinek pozbierać.
Po co mu były te szczury?
Przeklęte szkodniki, lepiej byłoby.
O! Patrzcie! Uuu! Na co ja natrafiłem?
Keira, co ty tu robisz?
A, Geralt, <laughs> ale mnie wystraszyłeś.
Ale nie! Czarownik mówi, przynieś mi szczurów i no zdrowe mają być, nie kotu z gardła wyłuskane.
To ten kaganek, który zabrałaś z kryjówki elfa? O co chodzi z tymi szczurami?
Nic ważnego, potem ci wyjaśnię. A teraz powiedz, co ci do mnie sprowadza?
Eee...
Pewnie zostało ci sporo rupieci po czarownicy, która wcześniej mieszkała w tej chatce.
<laughs> Owszem, chciałbyś rzucić na nie okiem?
Tak, chętnie.
Okej. Eee, co ty masz do sprzedaży? O, proszę. O matko, jakie to drogie. Uła, ła, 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 ła. No to mnie na to niezbyt stać. Krew gula. Troszkę muszę sobie zostawić. Krew z gnilicy. Jakby co, pójdziemy potem na to polować, żeby mieć. Krasnoludzki spirytus. Nie. Eee, grzybki. To, to właściwie to nie ma ceny. To jest tanie jak barszcz. Pasta alchemiczna. Czyste srebro bym chciał kupić.
Hmm. Tarda. Potrzebuję jeden kalcjum i saletry. Cholera jasna. Dobra. Potrzebuję jeden kalcjum i całą saletrę, jaką masz. Kartacza zrobimy. Rani srebrnymi odłamkami wszystkich przeciwników, by zasięg rażenia zadbaj. Na tym mi bardzo zależy. Saletrę gdzieś muszę kupić.
Po co ci ten kaganek?
Dzięki!
No przecież widziałeś. Umożliwia komunikowanie się z zagubionymi duszami.
Nie wiedziałem, że interesuje cię ten rodzaj magii.
Nie ma w tym nic złego.
Hmm, a dlaczego elf obiecał ci kaganek?
To była wymiana. Potrzebował silnej magii, a wyczuł, że nie jestem zwykłą zaklinaczką kurzajek. Przyrządziłam mu miksturę opóźniającą degenerację tkanki nerwowej. Ten lek może na przykład powstrzymywać utratę pamięci.
Komu chciał to zaaplikować?
Nie powiedział.
Hmm.
Chyba zdajesz sobie sprawę, że muszę o to zapytać. Co tutaj robisz?
Hmm, niech pomyślę. Zażywam świeżego powietrza? Podziwiam malownicze plenery? Może podtrzymuję odwieczny sojusz miasta i wsi?
A to już było, tylko że tutaj jest.
Nie. Ja się tu ukrywam, Geralt. Ślepy jesteś? Nie widzisz, co się dzieje na świecie?
Masz na myśli prześladowania czarodziejów?
Tak, mam na myśli nową pasję Radowida. Wyrżnąć wszystkich, którzy parają się magią. Nie słyszałeś o łowcach czarownic? Mordercy przemierzają północ wzdłuż i wszerz. Palą księgi, wieszają wróżbitów, katują zielarki.
Eee, to już rozmawiałem.
Wróćmy do tematu.
O co chciałaś mnie prosić?
O co chciałaś mnie prosić?
Chodzi o przeklętą wyspę na jeziorze Morzycko. Musiałeś o niej słyszeć.
No.
Wieśniacy ciągle gadają o upiorach, które ją nawiedzają. Podobno nikt stamtąd żywy nie wraca.
Mnie się jakoś udało. Byłem na wyspie i rzeczywiście wyczułem tam coś bardzo dziwnego.
Hmm.
Co to za klątwa?
Właśnie nie wiem. Muszę ją zdjąć, a nie udało mi się nawet dotrzeć do jej źródła.
Ale chyba czegoś się dowiedziałaś.
Wiem, że klątwa łączy się jakoś z wieżą, w której po najeździe Nilfgaardu zamieszkał Wszerat, możnowładca tych ziem.
Hmm.
We wsi mówią, że zdesperowani chłopi popłynęli na Kłomnicę prosić o jedzenie i doszło tam do jakiejś rzezi.
A, ciekawe.
Pomożesz mi zdjąć tę klątwę? Wiem, że jesteś w tym dobry.
Czemu jej zależy?
Czemu ci na tym aż tak zależy?
Nie mnie zależy, tylko wieśniakom. Wyspę odczarujcie, pani! Wyście taka wielka czarownica! Nie dają mi spokoju.
No i? Miałem wrażenie, że niespecjalnie liczysz się z miejscowymi. Taka wielka czarownica.
Jeśli nie zdejmę klątwy z wyspy, mogą uznać, że nie aż taka wielka, żeby ryzykować i kryć ją przed łowcami czarownic.
Hmm.
Czyli chodzi o to, co chłopi o tobie myślą? Obchodzi cię to?
Chodzi o to, że... Słuchaj, nie po to zaszyłam się na tym odludziu, żeby dać się głupio złapać przez jakiegoś chama z żałobą za paznokciami.
Możnowładca kazał wymordować chłopów, którzy przypłynęli na wyspę?
We wsi mówią, że ich otruł.
Sympatyczny jegomość.
Hmm. Nie znałam go, ale z tego, co mówił czarodziej z wyspy, nie wynikało, że Wszerat był aż takim okrutnikiem.
Mieszkał tam jakiś czarodziej? Znałaś go? Co się z nim stało?
Tak, byliśmy przyjaciółmi. On też zginął podczas tej masakry. Prawie nikt nie ocalał. Dziwne, że ci, którym udało się uciec z wyspy, pomarli później w mękach. Ale to nie wyglądało na działanie trucizny.
Hmm. Pomogę ci, bo i tak mam interes, bo i tak tam chcę pójść.
Pomogę ci.
Wiedziałam, że ta sprawa cię zainteresuje. Oczywiście będziesz musiał popłynąć na Kłomnicę.
Od czego mam zacząć?
Trzeba nawiązać kontakt z duchami, które błąkają się po wyspie. Mogą wiedzieć coś, co pomoże nam dotrzeć do źródła klątwy.
Myślisz, że okażą się aż tak rozmowne?
Tak, jeśli weźmiesz ze sobą mój magiczny kaganek. Będziesz mógł go potem zatrzymać. Przekonasz się, że jest bardzo użyteczny.
Tak go oddajesz? Ciekawe, kaganek oddała.
Dlaczego nie możesz popłynąć ze mną?
Raz próbowałam wybrać się na Kłomnicę, ale magiczne oddziaływanie klątwy było zbyt silne. Myślałam, że rozsadzi mi głowę.
I dlatego wysyłasz tam mnie.
Tobie po prostu zadrga medalion, a mnie poszła krew z nosa. W Aretuzie szkolono mnie do wyczuwania najsubtelniejszych przejawów magii, a to było jak uderzenie cepem.
Uuu.
Przestań. Przede mną nie musisz się tłumaczyć.
<laughs>
Możesz użyć mojej łódki. Zacumowałam ją przy brzegu koło wioski i pewnie dalej tam jest. Ach, o ile nie zgniło jak wszystko tutaj.
Hmm.
Jak działa ten kaganek? Potrzeba jakichś szczególnych magicznych zdolności, żeby go użyć?
Nie, wystarczy postawić kaganek w miejscu, gdzie leżą kości i słuchać szepty. Tylko hm, nie zawsze jest to przyjemne doświadczenie.
O.
Wyobrażam sobie. Opowiem ci potem wszystko, pomijając drastyczne <laughs> szczegóły.
<laughs> Nie będziesz musiał mi nic opowiadać. Dam ci ksenoglos, dzięki któremu będziemy mogli się kontaktować na odległość.
A!
Opowiesz mi, co widzisz, a ja będę mogła ci poinstruować, co robić dalej i czego szukać.
Czemu to jest w kształcie ust?
Nigdy nie słyszałem o ksenoglozach.
Działają tak samo jak megaskop, ale są o wiele bardziej poręczne. Myśl o tym po prostu jak o magicznym, gadającym pudełku.
Trudno jest je skonstruować?
Bardzo trudno. Dlatego są takie rzadkie. Ja na pewno nie umiałabym czegoś takiego zrobić.
Czyli nie ma szans, żeby ksenoglozy upowszechniły się wśród czarodziejów.
Najmniejszych.
Dobra.
Czy jest coś jeszcze, o czym powinienem wiedzieć, zanim się tam wybiorę?
Nie, to wszystko.
Magiczne walkie-talkie.
Idź już, bo jestem ciekawa, co odkryjesz na Kłomnicy. Tylko koniecznie wróć do mnie potem. I Geralt?
Mhm.
Dziękuję.
Okej. Potrzebujemy jeszcze saletry trochę. Jeszcze troszeczkę saletry potrzebujemy. Eee, eee, szukamy alchemika jeszcze. Jednego. Cholera jasna, znajdź alchemika. Dają, nie ma alchemika żadnego? Okej. To musimy pojechać tutaj. Musimy pojechać do wioski, do Kowala.
Zbój na zbóju, grasanty, kurwie.
Spokojnie.
Czego?
Rabuś.
Paszą won. Co? Ratuj się kto może!
Gdzie jest Kowal?
Szkoda, że kowala nie ma.
Nie jesteście z baronowych, prawda?
Płotka! Zamiast kupować, zamiast kupić te materiały, chciałem ten... Ech. Chciałem je rozmontować, ale...
Czego?
No, staropolską mową, żem zaczął tutaj prawić. Dzikie psy. A ja nie chcę nic z dzikimi psami. O, jest alchemik. Nie, to jest kupiec. A, do guślarza. Tak, guślarz.
Biały wilk, mądry wilk. Czego wam trzeba?
Dobra, e, pokaż mi swoje towary. Mam nadzieję, że masz saletrę.
Potrzebuję kilku składników do eliksirów. Pokaż, co masz na sprzedaż.
Masz saletrę? Masz saletrę. O, proszę, ile jeszcze, żeby było śmieszniej. Ja potrzebuję trzy. Okej, bomba. Uwalnia obłok od piłków dimetylu, który blokuje magię i magiczne zdolności potworów. Czas trwania piętnaście sekund. Przez piętnaście sekund mu jestem w stanie co nieco zrobić. Jeszcze kartacza weźmiemy. Klops dwa siedem dziewięć, dzięki serdeczne za suba, dzięki za subowanie, dzięki za wsparcie. Witamy w Dziebongach, dzięki serdeczne. Eksplozje ogniem pod... mogą... Mamy wszystko oprócz gwiazdy tańczącej. Bo nie ma przepisu na gwiazdę tańczącą, żeby było śmieszniejsze.
Ale mam, możemy wilgę zrobić. Zwiększam moc znaków. Oleje. Odwary. Przepraszam. Hmm. A coś jeszcze w sklepie przydatnego? Biała mewa. A. Dzięki.
Bywaj.
Nie wiem, coś mi dzisiaj w nosie kręci. Jak diabli. O, proszę. Eee, moc znaku akcji. Okej. Eee, jeszcze medytację odpalimy sobie. Cholera jasna, no ta. Będę musiał jeszcze raz medytować. Cholera jasna. Co jest grane? Eee, potwór z bagien.
Dobra, trzeba wilkołaka pokonać. To gdzie to było? Eee... Ha, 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 ha.
Dalej, Płotka, dalej! Dalej!
Nie, to nie tu. Cholera. Tutaj. Chatka na zboczu jest.
Wolnij, Płotka.
Cześć, Czeko. Niech ten niedźwiedź się odczepi. Może co? Jeszcze wypijemy jaskółkę. Podleczymy się na maksa. Zrobimy medytację, zrobimy save'a. I idziemy na wilkołaka. Teraz troszeczkę lepiej. Jestem uzbrojony. Kartacz. I bomba dimetrowa. I to blokuje leczenie. Super. Ok. Mapa, medytacja. Super.
Jeszcze tylko wypijemy sobie kota. Ok. F pięć. I idziemy na wilkołaka.